Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja kropka darmowy remont kropka p l. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem dziewięćset jedenaście w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o czterdzieści procent nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer myślnik pol kropka p l. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu dziesięć na dziesięć, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Gdy doznawałem kolejnych przebudzeń, zrozumiałem, że myśli się same myślą, że mogę emocje kontrolować. To wszystko dla mnie było pff, jakby wybuchały we mnie po prostu jakieś wulkany. I nie zapomnę dnia, jak podszedłem w pewnym momencie, wszedłem do takiej małej łazienki w moim mieszkaniu. Zaparłem się umywalkę i spojrzałem sobie pierwszy raz głęboko w oczy. I zadałem sobie pytanie, kim jestem? I wpatrując się w siebie, zacząłem jedną z najpiękniejszych rozmów w moim życiu, której owoce zaraz poznacie. I zastanawiałem się, czy ja jestem opinią ludzi na swój temat? No myślę sobie, że nie. No bo mama ma inne zdanie na mnie, na mój temat, tata, siostra, e, dziewczyna, znajomi poszczególni, obcy ludzie, obcy, którzy mnie nie lubią, mają inne od tych, co mnie lubią. Każdy ma inne zdanie na mój temat. Czyli opinia innych ludzi nie definiuje tego, kim ja jestem. Potem zacząłem się zastanawiać, czy zatem to moje zdanie na mój temat świadczy o tym, kim jestem. No ale szybko doszedłem do wniosku, że no nie, bo zupełnie na siebie, inaczej na siebie patrzyłem, jak miałem roczek, inaczej jak siedem lat, inaczej jak dziesięć, trzynaście, szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, pięć. Ja cały czas się zmieniałem. Czyli to, że wzrastała we mnie na przykład pewność siebie, czy to, że mógłbym powiedzieć, że jestem zaradny, czy to, to się wszystko cały czas zmieniało. To nie są rzeczy, które są stałe, tylko one są zmienne. Skoro są zmienne, to znaczy, że to nie mogę być ja, taki prawdziwy ja. I wtedy zacząłem coraz baczniej się sobie przyglądać, zaparty omywalkę i wpatrując się w siebie, zacząłem dotykać swojej policzki i mówię, no to jest niesamowite, ale wystarczy, że przecież bym przytył. Wyglądałbym zupełnie inaczej. To dalej byłbym ja. Mógłbym nie mieć palca, dwóch palców, ręki, dwóch nóg. To dalej byłbym ja. Mógłbym mieć totalnie zdeformowaną twarz albo przejść <laughs> dziesiątki operacji plastycznych. Wyglądałbym zupełnie inaczej. To dalej nie byłbym ja.
I wtedy zrobiłem coś najpiękniejszego w moim życiu. Podszedłem jeszcze bliżej do tego lustra i zacząłem patrzeć w swoje źrenice. I zadałem sobie pytanie, kim jestem? Co jest u podstawy mojego bycia, jestestwa? I tak patrzę w te swoje źrenice i zacząłem dostrzegać cały wszechświat. Jakby ten czarny środeczek reprezentował, nie wiem, czarną dziurę, czy tą niesamowitą, ten eter, który otacza wszystkie planety, a to jak nasza źrenica wygląda wokół, wygląda, przypomina niczym galaktyki. I wtedy dostałem takiej gęsiej skórki, tak jak teraz, i zrozumiałem, że jestem jednością z całego wszechświata, z całym wszechświatem. Zrodziłem się z gwiazd. Jestem nieskończony. Wtedy pierwszy raz poczułem, że nie jestem bytem oddzielnym, tylko stanowię jedność ze wszystkim, że wszystko jest połączone. I ta boskość, którą odkryłem w sobie, tą nieskończoność, tą nieprawdopodobność, boskość, to było nieprawdopodobne uczucie, doznanie, doświadczenie. Zrozumienie, że jestem czymś znacznie więcej niż myśli na mój temat, niż emocje, które moje ego tfu, wypluwa na mnie. Jestem czymś znacznie więcej niż opinie innych ludzi. U podstawy, kochani, wszyscy i wszystko jesteśmy tacy sami. Nie różnimy się niczym od kamienia u podstawy, od powietrza, od innych ludzi przede wszystkim, bo to najłatwiej sobie zobrazować. U podstawy jesteśmy wszyscy tacy sami. Mamy różne doświadczenia, inaczej kreuje się nasza, czy tworzy się nasza osobowość. Jest to niezaprzeczalne. Ale pod tym ego, które wyrasta pod wpływem doświadczeń i wychowawców, jesteśmy jedną wielką rodziną, zrodzeni z nieprawdopodobnej Matki Ziemi naszej, która jest ziarenkiem pośród nieskończoności miliardów, tryliardów gwiazd tylko w naszej galaktyce. A tych galaktyk jest po prostu nieskończenie wiele. Można by rzec, że pierwszy raz się wtedy połączyłem jakby duchem i ciałem z całym wszechświatem. I zrozumienie tego, że jesteśmy wszyscy jednym, zaczynamy inaczej patrzeć na ludzi. Zaczynamy we wszystkich widzieć brat, braci i, sios, i siostry.
Rozumiemy, że pod tymi etykietkami, pod tymi płaszczami naszych ciał, twarz, u każdego kryje się coś nieprawdopodobnego. Kryje się Bóg, kryje się energia, kryje się cały wszechświat. Zrodziliśmy się z gwiazd. Coś pięknego. Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie.